Dzień dobry, witamy.
Dobry wieczór.
A tak, w sumie tak, dobry wieczór. Witamy Was w podcaście Shinrin-yoku. Jest to dwunasty już odcinek serii podcastów leśnych. Dziś nagrywamy w gronie tutaj samych wyjadaczy leśnych, zwierzaków, e, zaraz przy wejściu e, do lasu w Rembertowie. E, Także słuchajcie, widzicie? Mamy oświetlenie z samochodów. Może wam ten klekot, może wam ten klekot nie będzie przeszkadzał, ale do sedna.
Pewnie słyszycie też.
Dziś porozmawiamy sobie, słuchajcie, o tym, co tak naprawdę jemy w terenie.
Tak, to jest jedna z części zadawanych teraz nam pytań. Jak kursanci dzwonią i pytają się o szkolenie, to a co tam wziąć do jedzenia, a co tam będę jadł i tak dalej, nie? No ka- każdy ma jakąś swoją, swoją ugruntowaną odpowiedź.
No dokładnie.
Tak naprawdę nieśmiertelny zestaw no to jest kiełba, kiełba na ognisko, nie? I ziemniaki. Tak tradycyjnie bardzo. Ja no przyznaję się, że już dawno nie brałem kiełbasy na ognisko.
Ja też, bo już nam się przejadła.
<laughs> Przesyt, totalny przesyt.
Mieliśmy też, pamiętacie, bra, bra, braliśmy kiedyś też kaszankę.
A.
E, ale po tej kaszance zrobiło się, zrobiło się kiedyś strasznie na żołądku. I od tamtej pory już nie biorę kaszanki.
Bad experience.
No ale dobra, to może, może tak na szybko sobie pogadamy, co, co można zabierać, ale najpierw co my zabieramy. Wiewiór.
No, no właśnie.
Ja osobiście zawsze kanapki <laughs> z mięsem.
Sandwicze tak zwane.
Tak, tak zwane sandwicze, kanapki.
Domowe kanapki.
Ostatnio, dokładnie, ostatnio przerzuciłem się trochę na rację. I szczerze mówiąc, racje mi ostatnio odpowiadają, jak idę na weekend do lasu, to, to jest okej. Do tego dorzucam to, co zdobędę na kolegach.
No tak, racje wojskowe.
<laughs>
Tak, na, na, na tak zwanym prze- przeciwniku.
Dyplomatycznie ich nazwałeś.
No i tyle, no wiesz, to kwestia, kwestia co tam, na co ma się ochotę, ale ogólnie, ogólnie ja, ja jak idę to do lasu na weekendzik, to biorę sobie kilka kanapeczek do tego i, i jakiś, nie wiem, kawałek kiełby i, i to
Tak. No tak, jak...
Ale bardzo starannie też pamiętam zawsze przy ognisku tam podgrzewasz je sobie,
wszystko, no. No tak,
A, czy
żeby lepiej
tak, one muszą być na
sam
wchodziło.
ciepło.
robisz?
Ser musi...
Sam robisz te kanapki, czy, czy Marta?
Zazwyczaj. <laughs> Zazwyczaj.
Ty uważaj, Marta będzie oglądać to.
No dobra, Marta.
Może zacznij robić.
Dobra, to teraz jeszcze przyznamy się, że wszyscy jemy te kanapki.
No właśnie, no, w, Szwe- w Szwecji mi życie uratowały, kurde, nie?
<laughs> Nawet do Szwecji je wziąłeś,
Tydzień czasu, no. Dobrze było
Tygo,
rzeczywiście, pamiętam.
zimno. Nie, zi- zimno było i więc nie, nic im nie było, nic im nie było, no.
tygodniowe kanapki. Bo my kiedyś na niego sandwich mówiliśmy przecież.
Tak, nic im nie było, no. Do tego jakaś racja, coś z racji i tyle, no.
O tych racjach jeszcze, jeszcze, jeszcze powiemy zaraz coś.
Tak.
Eee, coś jeszcze?
Nie no, tam słodycze ogólnie jakieś, wiesz, jak to przekąski bardziej, bo y, szczerze mówiąc w lesie dużo, mi, mi się bardziej chce słodyczy niż ogólnie jedzenia, więc y, mi brakuje cukru w lesie, więc y, ja sobie
Czyli przekąski.
Energia.
wspomagam so, sobie jakimiś batonami y, i, i to mi w zupełności wystarcza. Zresztą dużo w lesie się nie je, sami wiecie jak, jak się je w lesie, więc y, tak, dokładnie.
No tak, zjesz kilka komarów i już jesteś najedzony.
<laughs> Zjesz, zjesz kilka mrówek do tego i jest okej, no, więc tak, no.
Ej, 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 ej. Nie po, nie po rodzinie!
Mrówek.
Nie po rodzinie!
Mrówek, co je mrówek? Ty na bezkrwawych łowach powiedz, co jesz.
A co jem mrówek? Znaczy wiesz co, ogólnie właśnie chciałem do tego zacząć, że u mnie zależy...
Wiewiórki.
Żołdy, wiewiórki.
Tak. <laughs> Wiewiórki. Ale to tylko z chłopakami musimy się zebrać w kupę, bo nie, samym nie dam rady. E, u mnie zależy, jaki charakter wypadu jest. Czy jak jadę właśnie z wami gdzieś tam na weekend, czy jedziemy gdzieś, no nie wiem, na dłużej, e, albo idę sam do lasu na bezkrwawe łowy i to też zależy, czy idę na cały dzień, czy idę do czatowni. E, bo u mnie na przykład w czatowni jest e, taka tradycja, że rano zazwyczaj jem sushi, <laughs> ale to przez, przez zawód.
Rozumiem, że zdobywasz.
<laughs> Zdobywam na wrogu.
No,
Tu cię pozdrawiam, Tomku.
Ta zdjęcie, zdjęcie
no, no.
Tomek, Tomek ci robi sushi.
ostatnio zamieściłeś.
Tomek ci robi sushi na bezkrwawe łowy.
Tak, nie, ogólnie pracuję jak już, jako sushi master, więc często sobie po prostu biorę dwie roleczki na, na, na rano, bo to jednak jest kaloryczne i, no i jak jest chłodno, no to prze, przetrzyma tą noc.
Bardzo sycące jest.
Co, lubię kabanosy. Dla mnie to jest po prostu nie ma lepszego jedzenia do lasu, jak, jak idę na przykład, no nie wiem, na, na taki poranny spacer. To zawsze musi być paczka kabanosów. I nawet ludzie już mi zwracają uwagę na zajęciach, że jem inaczej kabanos, kabanosy niż wszyscy, bo zazwyczaj jest tak, że otwierasz paczkę i wyciągasz po kabanosie, co nie? Ja otwieram paczkę i jem jak batona.
Całą paczkę.
<laughs> Tak, to ogólnie jem sobie, no wszystkie gryzę.
<laughs> Naraz, wszystkie naraz.
I już mam taki właśnie wypracowany. No to jak się trzeba, nie wiem, szybko coś zjeść w międzyczasie, między po jakimś tam podchodzeniu zwierzyny, no to szybko zjeść paczkę i tyle. Co, lubię jeszcze batony, no i żelki. Dla mnie wypad do lasu bez żelek to...
Właśnie tak czekałem na to, czy, czy,
Czyli też słodycze.
Tak.
czy powiesz o żelkach.
<laughs> Słodycze.
No,
Czekałem na to.
Słodycze muszą być.
no ja przed snem muszę kilka tych gumisiów zjeść. <laughs> Nie ma opcji.
Tak, czyli uzależnienie w outdoorze też istnieje, uzależnienie do słodyczy.
No, głów, no, no bo ja na przykład słodycze jem tylko w lesie.
Przyzwyczajenie chyba bardziej. Tak, takie
Ja w
siła
Tak, ja to samo,
domu, to, ja
nawyku.
ja to samo.
w domu nie jem.
Słodycze, słodycze, tak.
Bo to też jest ide, idealny jest sposób na zdobycie, taki energia, co nie?
Najwięcej słodycze jem w lesie, no.
Dlaczego dzieci lubią słodycze? Bo to jest pierwotny taki instynkt, że mega energii, dużo energii zdobywasz jak najmniejszym nakładem pracy.
Tak.
Dlatego dzieci lubią słodycze. No i my lubimy słodycze w lesie. To szybko uzupełniasz
No tak, dawno,
Na pakraftach,
kalorie, co nie?
dawno temu
na
No.
małe dzieci wchodziły na drzewa i zdobywały miód, nie?
pakraftach.
No. No ale widzisz, zmęczysz się, Zjesz kilka żelek i już możesz działać dalej, co nie? Zjesz batona,
To prawda.
No zobacz, że my cały dzień na packraftach, y, na samych y, batonach przeżyliśmy, nie?
nie musisz, no tak. No.
To prawda, tak, tak.
No dopiero wieczorem zjedliśmy coś normalnego, nie?
No, człowiek magazynuje jedzenie, energię i no to prawda, ja osobiście też nie, nie jadam dużo w outdoorze, nie chce mi się, no ale dobra,
Tak, to prawda, ty dużo, dużo
Nie.
po kolei.
nie jesz. No ja wbrew pozorom słodyczy nie za bardzo jem w outdoorze.
Bo ty w domu jesz.
Ja nie, ja, bo ja jem na okrągło. Nie, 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 ja nie lubię słodyczy.
<laughs> To na odwrót.
Ja ze słodyczy najbardziej lubię smalec, nie?
Dżem ze ślini.
<laughs>
Z cukrem.
No, albo, albo boczek. E, poważnie, co, co biorę? Biorę to, co mi akurat wpadnie pod rękę w sklepie. Nie mam wbrew pozorom jakichś utartych swoich schematów takich e, outdoorowych. E, wszystko, co można w sposób łatwy, prosty przyrządzić przy ognisku, albo zjeść na szybko. Ostatnio bardzo zasmakowałem w coś, co u nas się nazywa Tomasz Roll. O, na cześć Tomasza, Tomek, wiadomo o kogo chodzi, pozdrawiamy.
Pozdrów go od razu. Pozdrawiamy, tak?
A mówiąc praktycznie, to jest kabano, kilka kabanosów zawijanych w spód od, do tortilli. I to jest taki, no taka,
No tak, widziałem, że ty sobie to jesz i na zimno, i na ciepło.
taki zawi, zawijasek i na zimno, i na ciepło można podgrzać, można
Na ciepło jest dużo,
No wiesz, ser, serka można wrzucić.
wzbogacić serem,
dużo, dużo lepsze.
No.
można
Tak, do tego właśnie halloumi
To teraz taki...
sosu dodać jakiegoś, tak, tak.
jakiś serek i...
Ja nie lubię, ogólnie nie lubię tortilli. Za, no, przejadły mi się kiedyś, ale teraz jest w sklepie na B. Zaczyna się na B, a dronka się kończy. <laughs> Weszły gruzińskie chyba. Lawasze się nazywają. Są prosto, są prostokątne.
Lawasze są bardzo dobre, tak.
Jest w tej samej cenie co tortilla, więc
One, a one nie są bardziej kruche?
One są troszeczkę inne, nie, one są, ale są też bardziej wytrawne takie w smaku.
tak, troszeczkę. Nie, tak, nie są kwaśne, ten są takie, taki pierwotny chleb.
Oho, polecam, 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 też, też próbowałem.
Jest dużo lepsze moim zdaniem niż ten. Tylko że mówi to osoba, która nie lubi tortilli, co nie? Ale, ale taki zamiennik.
A, poza, a ponadto to ja jestem jak, jak borsuk. W zasadzie dlaczego ja jestem żbikiem? Powinien być borsuk. Borsuk jest wszystkożerny, absolutnie.
Jaźwiec.
No
Po staropolsku.
No i, i nie...
dobra, no to ko, kociaczku nasz powiedz, co jeszcze jest po, poza Tomasz Rolami.
Ale co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze lubię? Co jeszcze lubię poza Tomasz Rollami? E, no lubię racje wojskowe, ale bardziej, bardziej preferuję na przykład e, te posiłki liofilizowane, takie turystyczne zwykłe, bo one mają lekką wagę, więc jak gdzieś na dłużej, no to po prostu z dwa trzy pakuję i mam, tak?
Mm.
Trzy kolacje mam zapewnione, nie? E, różne takie smaczki nasze ogniskowe, może szerzej nieznane, typu na przykład banany z ogniska, z żaru.
Dokładnie, są mega dobre.
Bardzo mi smakują, jabłka pieczone, czosnek z, z,
Do tego czekoladę dorzucisz i jest
Czosnek z ogniska,
z bananem.
czosnek z ogniska jest rewelacyjny, cebula.
tak, tak, tak.
To są rzeczy, które można dosyć łatwo przyrządzić, jak się zna sposób i naprawdę bardzo fajnie wchodzą.
Pieczone jabłka.
Co biorę jeszcze do lasu? Biorę bardzo często, ostatnio szczególnie, kefiry na rano i do tego mieszanka musli plus otręby.
Mhm.
I to sobie wsypuję i mam takie właśnie pożywne śniadanie.
Na słodko, a jednocześnie bardzo sycące. Natomiast no, problematyka żywienia w outdoorze w ogóle jest, jest bardzo szeroka. Jak się zależy, zależy się, gdzie się idzie i
To poczekaj, to, to, za, to za chwilę. Na, najpierw, najpierw dajmy tak, e, tylko powiedzmy, powiedzmy o tym, co my jemy.
nie, będzie, nie będziemy tak, na, na razie zanęcimy.
Tak standardowo,
Mhm.
No to, no
zazwyczaj.
No dobra.
to ja się tu wtrącę jeszcze tak naprawdę, jak mówisz, problematyka. W lesie, jak się ma czas, to można jeść to samo, co w domu.
Dokładnie. Zresztą zobaczcie nasze jajecznice.
Przecież my kiedyś... No, no.
Aha.
Tak.
Jak nieraz sobie robimy jajówę. Przecież z dwudziestu jajek, jak jest,
Tak.
No.
jaka jest pyszna, nie?
Aha. No.
Z boczkiem, z cebulą, z czosnkiem właśnie.
Ale to też nie na jakimś wypadzie trekkingowym, tylko bardziej
Nie, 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 to to jest
No nie, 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 nie.
stacjonarnym, nie?
No, no kiedyś ja stacjonarny tikka masale robiłem.
stacjonarne, tak, tak, jak najbardziej.
No to...
Rewelacja.
I była mega, co nie?
No, pamiętam to jeszcze. Jak dziś.
A pamiętacie nasze kurczaki nadziewane? Te, co dwie godziny w ogniu się robią?
Dokładnie. No.
No. Więc można jeść tak naprawdę wszystko, co, co ci przyjdzie do głowy, tylko ich do, tak, i doświadczenia zrobienia
Tak, tak. Kwestia czasu i chęci, czy chce ci się to robić w lesie, nie?
Dobra, to zaraz zadam pytanie.
tego, no bo jednak tam możesz raz spalić, drugi raz spalić.
Ja jeszcze dorzucę, że jakby ktoś chciał wiedzieć, co je niedźwiedź w lesie. To niedźwiedź, nie, niedźwiedź
To to jest niedźwiedź.
Niedźwiedź jesz biki, <laughs> mrówki i wiewiórki.
za dużo nie je za dużo. Niedźwiedź w lesie nie jest za dużo, ale y, lubię na przykład y, poza bananami, bo je biorę często, banany y, i sobie piekę, to jeszcze biorę fasolki. Po prostu w, w, w szklanym, w szklanej, w szklanym opakowaniu, bo to można, można łatwo
W puszce.
Podgrzać, no.
podgrzać. I taka fasolka z jakąś bułą, z jakimś sucharem i, i, i tak naprawdę tyle, tak?
Kleszcz cię tego nauczył. Kleszczu zawsze nosił te fasolki, nie?
No. Tak, jak kleszcza
Tak,
W
kojarzę z fasolką
tak,
puszkach, nie?
właśnie.
tak. Znaczy
Ja myślałem, że ty to za kleszcza
<laughs>
Kleszczu to mi się, Kleszczu to mi się kojarzy na samym początku, bo ja pamiętam, on chyba na pierwsze albo na drugie szkolenie przyjechał i miał makaron.
mówisz teraz. Nie, to na nasz wyjazd pierwszy.
A to to już w ogóle, to na Szwecję.
Co? Nie, nie
Na Szwecję wziął?
Tak.
Szwecja.
Nie.
Wyjechaliśmy wtedy w, do Krzyszkowic jechaliśmy.
Gdzieś do Krzyż...
A do Krzyszkowic, tak.
A, chyba tak, on wziął makaron, tak.
Ja pamiętam, otwiera ten bagażnik, wysypały się te makarony. Ja mówię, ty, ale zero żadnego sosu, ani nic, tylko makarony się wysypały. Ja mówię, no super.
Słuchajcie,
<laughs> Będziemy
No,
no a co, a co z nie,
pomidorówkę gotować.
nie wiedział, co ma wziąć, nie?
a co z nieśmiertelnymi konserwami, tym,
Nie wiedział, co ma wziąć.
Ja osobiście ich nie lubię.
typu mielonka i tak dalej w ogóle?
Nie lubię.
Ja biorę na przykład jeszcze poza, poza, poza tym ciepłym posiłkiem w postaci jakiejś fasolki albo pulpety, tak?
Tak, jakiś tam.
To jeszcze biorę bardzo często serki topione albo serki halloumi.
Halloumi, no.
I te halloumi, one są e, chyba najsmaczniejsze.
Tak.
Ogólnie wolę zjeść mniej w outdoorze, bardziej energetycznego, czyli coś bardziej, bardziej tłustego, niż napychać się czymś, co szybko przeze mnie przeleci i nie da mi energii.
No, dokładnie.
Nie? Ta energia się gdzieś tam szybko uwolni i zniknie. Tak? I wtedy muszę się już tam dopychać, nie wiem, tymi żelkami albo, albo jakimś batonikiem, bo już mam zjazd. Tak?
Eee, co jeszcze można jeść, bo tutaj już Żbik powiedział, jedzenie liofilizowane na wyprawy, te takie długo czasowe.
No tak, bo my cały czas mówimy o tym, że my to bierzemy to, co my jemy na
Co my
No, na
weekend.
jemy na weekend?
W weekendy, nie?
weekend, tak, tak, domyślnie na weekend.
Na dłuższe imprezy typu tygodniowe, to wiesz, to całkowicie inaczej się, wiesz.
Bo inaczej się spo... inaczej spożywcze, tak, rzeczy przygotujesz na Szwecję na przykład, nie?
Tak, tak.
Racje żywnościowe bierzemy, dlatego że one są wygodne, opakowane i, i tak naprawdę po, przez water trekking tak się nauczyliśmy brać racje te jednodaniowe wojskowe, bo to nie zamoknie.
Racje żywnościowe. Tak. Tak.
Dobry, fajny posiłek. W, w outdoorze w miarę to dobre jest.
Na szybko można go podgrzać. Tak.
No to, bo smaczne, wiesz.
Jak jest z mięsem, to, to można, potrawkę można
Na głodniaka wszystko smakuje.
No.
jeść, potrawkę można jeść, potrawka jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Gorzej z kaszą i z, i z, i z tymi, z makaronami, one, one mi akurat nie podchodzą, nie?
Kasza jest chyba. Tak. No ja osobiście też ich nie.
Liofilizowane jedzenie to bardziej na Szwecję, jak już, jak już musimy zabrać jedzenia na tydzień, no to wtedy, wtedy w grę wchodzą już nie racje, bo to jest ciężkie, tylko jedzenie tak, liofilizowane, nie?
Tak. Tylko gramy. Gramy liczysz.
Wodę pozyskujemy w terenie, więc, więc zawsze to jedzenie jakoś jest. Co jeszcze można by było naszym słuchaczom?
No ale jeszcze w sprawie racji, trzeba, znaczy nie racji, tylko tych liofilizów trzeba powiedzieć, że wszystkie te wiodące firmy y, mają dobre.
Dobre.
Smaczne te jedzenie często,
Znaczy tak, że
Przede wszystkim
tak.
ono jest smaczne.
ziółka. Ziółka. Bo ziół, ziółka są w terenie nieodzowne i cały czas je pijemy właściwie.
Ziółka.
W Żbiku to już w ogóle kilogramami tam sypie.
Ziółka, tak. Mieszanki ziołowe.
<laughs> Nie.
Ja to się przerzuciłem na zioła w ogóle, zastąpiłem i kawę, i herbatę ziołami.
Tak. Więc on je nawet je. <laughs>
To się fusy wyjada, tak?
No, nic nie, nic nie może się marnować, nie? Nic nie może się marnować. Eee, kawa. Kawa.
No.
Taka zwykła pluja. Ona robi, ona robi robotę.
Obowiązek. <laughs> Obowiązek.
Chociaż ostatnio mam lenia i nie zabieram kawy i ubolewam strasznie na tym i chyba muszę...
I podpijasz moją, jak jesteśmy razem.
I podpijam wszystkim.
<laughs> Ja wiem, ale jak jesteśmy razem, to podpijasz moją.
Ostatnio teraz tak, na warni
Nawet ja ostatnio miałem. <laughs>
<laughs> To,
No.
Wiewiór miał ze cztery
to trzeba było w kalendarzu zapisać.
On
łyżeczki chyba tej
Tak.
miał kubek ostatnio.
kawy.
I kawę.
No.
To było niesamowite.
Nie, nie wierzę. Ja już wypatruję czterech jeźdźców apokalipsy.
Tak. <laughs>
Kończy się świat.
Także,
Kim jesteś i co zrobiłeś z wiewiórem? <laughs>
także tak to wygląda z tym jedzeniem. Co jeszcze? A, mo, a może inaczej? Czego nie zabierać?
Makaronów. To już mówiliśmy. <laughs> Do gotowania.
Makarony, tak?
Ale
Bo to
Znaczy coś,
nie!
ciężko, bo to
Ale w Szwecji pamiętasz, jak
coś, co jest
ciężko
jedliśmy makaron?
skomplikowane w
ugotować.
Tak, ale nie, to właśnie, bo w
przygotowaniu.
To znaczy
Szwecji mieliśmy makaron, który można szybko zrobić. On tak naprawdę wrzątkiem zalewasz go i, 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 i gitara jest.
Tak, i on zrobił z grzybami.
Mieliśmy...
No wiesz, makaron, kasza, te wszystkie rzeczy wymagają garnka i gotowania.
Tak. Tak, dokładnie.
To już jest dużo rzeczy do noszenia, a zazwyczaj tego nie mamy na wyjeździe, więc
długotrwałego, tak. No.
Tak. Trzeba podkreślić, że jak się, jak chce się zjeść owsiankę, to trzeba wziąć płatki błyskawiczne, a nie zwykłe, które trzeba gotować albo
ja bym takich rzeczy unikał. Tak, tak,
Dokładnie.
kleikować.
tak, tak, tak.
Jeśli chcemy wziąć koniecznie makaron, to trzeba wybrać makaron typu, nie wiem, ryżowy, sojowy, te co zalejesz gorącą wodą, jest w trzy minuty gotowe do jedzenia. A jak już...
Aha, możesz w kubku je zrobić nawet.
Tak, tak, dokładnie.
Yy, co jeszcze? Yy, no ryż, to jak ktoś mega się uprze na ryż, to liofilizowany.
Szczerze mu...
Też można kupić liofilizowany ryż.
Szczerze mówiąc, do lasu można zabrać wszystko. No nie ma tak, że czegoś nie weźmiemy, no bo...
Znaczy, na krótko, tak, na krótkotrwały wypad to można, tylko że ugotowany ryż wziąć już sobie, nie?
No bo... Tak. Ale może na krótkotrwały wypad to możesz sobie wziąć i go ugotować, no.
Czy makaron, też już ugotowany można wziąć.
To nie jest...
Fajna opcja, której nie trenujemy od dłuższego czasu, to jest po prostu, żeby wziąć trochę mąki z przyprawami
Tak,
A i
i zrobić
podpłomyki.
podpłomyki, o podpłomykach nie powiedzieliśmy, właśnie.
podpłomyki. A to jest genialne na ognisku.
Bo i zobaczcie, ile razy my jedliśmy podpłomyki i zawsze je robiliśmy, tak.
I to jest jedna z niewielu rzeczy, co jesz tylko na ognisku.
I o, a ostatniej, ostatniej
W domu nie.
A to dlatego, że kursantom nie chce się rąk brudzić i nikt nie chce wygniatać
faktycznie nie robiliśmy, no. Tak, tak.
Tak, bo,
ciasta.
To jest też fakt.
No.
bo to tak, ta tradycja tak po prostu powoli umarła, ale fajnie jest zrobić, tylko jak mamy, no nie wiem, jesteśmy w jednym miejscu trzy dni, to podpłomyki, ale drożdżowe.
No.
No wiesz, zrobić zakwasik, ale nie nas, wiesz, znaczy, no ja wiem, no, no.
No, to już, to już, to już, to już nie podpłomyk, tylko to, to już tak, to już, to już pizza.
To jest takie, znaczy nie pizza, tylko to masz chlebki, co nie?
<laughs> Chlebki, bardziej
Chleb, no.
No.
tak, chlebki, chlebki.
To robisz sobie takie ala lawasze, pity, tureckie chlebki.
No tak, na wodę, na wodę, na, na, na przykład na tygodniowy spływ taki kajakowy, ja zazwyczaj biorę mąkę i wtedy robię podpłomyki, bo to jest wygodne i mam świeże.
No tak, ciasto zrobisz i możesz nawet dwa dni je
Tak, a nie
I
przenosić, co nie?
chleb po trzech dniach, tak, a chleb po trzech dniach
dla dzieci to jest atrakcja.
Przede wszystkim sobie upiec takiego podpłomyka to jest fajna zabawa, nie?
on już wychodzi, nie?
No.
Jeszcze jak masz ser do tego, to
No, dokładnie.
Och, z serem.
Ściągasz go z kija, w środek ser.
ser, chwilę trzymasz go jeszcze, żeby ten ciepło nie tracił.
Dokładnie.
Popełniliśmy jeden błąd nagrywając ten podcast. Powinniśmy wziąć coś do jedzenia.
Ja jestem tak...
<laughs> Ja zjem mrówkę.
<laughs>
Mi się, mi się już jeść.
<laughs> I dalej będziemy, matrioszkę zrobimy.
No.
Dobra, to kot, to kot zje wiewiórkę, a ja zjem kota.
<laughs> Dokładnie.
Dobra, to nie wchodząc głęboko w problematykę jedzenia, bo to temat jest zbyt obszerny na, jak na taki jeden podcast, no to trzeba by jeszcze powiedzieć, co nam e, może las dać o różnych porach roku, co może wzbogacić to, co wzięliśmy ze sobą. Nawet na weekendzie, nawet na wypadzie weekendowym.
Przede wszystkim grzyby.
Wykluczając już, wykluczając zioła, tak? Ale grzyby, tak, grzyby,
No.
Grzyby, no.
grzyby. Teraz grzyby.
Ryby.
Ale zioła, zioła ziołami, ale można różne rośliny pozyskiwać, co nie?
Grzyby.
Które, no, korzenie, e, można owoce.
Korzenie, nie? Tak. Owoce.
Bardzo, ogólnie u nas w kraju jest bardzo dużo dzikich jabłonek, dzikich e, gruszy, śliwek.
Owoce, tak. Tak. Nawet w weekend jedliśmy. Ja jadłem osobiście, nie?
Dobra, taka, a taka, taka ciekawostka, te jabłonki.
Mhm.
E, skąd jabłonki w środku lasu?
A zależy...
To zdra, zdradźmy to, zdradźmy.
Znaczy, tu już e, zrobiłeś fasad, bo nie w środku lasu.
Taki, no.
Najczęściej one były na skraju lasu, sadzone, żeby zatrzymać zwierzęta, które wychodzą z lasu, nie wchodziły, żeby nie wchodziły na pola.
No.
To były takie pasy zaporowe. Do tej pory są stosowane, tylko teraz już nikomu się nie chce sadzić jabłonek, tylko są po prostu ro- robione pasy zaporowe, że wysypuje się jedzenie.
No to to, co ostatnio ja, co ja zbierałem te jabłka, nie?
No.
Mhm.
I też często, tak, też często to są ogólnie pozostałości po jakichś osadach byłych.
To właśnie było na, na przy pasie właśnie przy samym tym lesie, nie? Dzikie jabłonki były.
No tak, często po osiedlach, tak.
Na przykład, nie wiem, został, tak, zostały wysiedlone jaka, jakaś wioska, albo yy, na, tam na, u ciebie na Warmii często jest po, jeszcze po, po niemieckie. Te
Po,
Tak, tak, tam jest ogólnie
sady takie.
powiem wam jako ciekawostkę, bo teraz jak o tym gadamy, to mi się przypomniało, w Bieszczadach jest teraz taki trend od dwóch lat, że oni wybierają te miejsca, gdzie kiedyś były wsie, które były wysiedlone w czterdziestym siódmym na akcji
bardzo dużo sadów.
Mhm.
Wisła i tam zostały tam pozostałości po siedzibach ludzkich i między innymi również sady, i oni znajdują te właśnie sady i odbudowują, że tak powiem, te, te rodzaje tych jabłonek, robią z tego soki i wina i to jest bardzo drogie.
No, no. No, ja, no bo te stare odmiany zanikły w pewnym momencie, bo
No, no.
Tak, tak, tak.
wiesz, zaczęli produkować te super płodne jakieś, jakieś odmiany, które no...
Tak, pomieszane,
Odporne przede
Tak,
nie?
wszystkim.
odporne, tak. Ale większość, trzeba powiedzieć, że większość tych, tych jabłonek jest zdziczała i te owoce są dużo mniejsze niż takie, co mamy, mamy w sklepie, ale są mega smaczne.
No takie psiary czasami
No, te...
No, ja powiem szczerze, że kiedyś tutaj właśnie na, na, w tym rembertowskim lesie znalazłem, była osa, znaczy osada, gospodarstwo rybackie było i,
uratowały nie raz, nie dwa.
Tu są jabłonki.
zos- ta, i została jabłonka. Jedliście stamtąd jabłka?
Tak.
Ja do domu nie,
Ja
Papiero, papierówki.
zdo- nie, do domu nie zdążyłem, prawie, ledwo do domu dojechałem, powiem wam szczerze.
kojarzę tutaj, kojarzę jabłonkę. Jedno albo dwa, dwa drzewka nawet obok siebie.
Tak, i tam jeszcze czereśnia jest. Ale teraz już jest ta, leśniczówkę wybudowali.
To ja wiem chyba gdzie. Tam, gdzie żeśmy te
No.
Można głóg, można.
małże z, z, z ostrygi zbierali.
Gdzie pomp? Tak, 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 dokładnie w tym miejscu.
To ja wiem gdzie to jest.
Teraz wrzesień, nie? Wrzesień, październik, to
Grzyby.
Jagody.
jeszcze, jeszcze głóg.
A to, co jedliśmy ostatnio na Warmii, jak to się nazywało?
Hmm.
Cierpek?
Cierni.
Cierń.
No.
Cierń, o właśnie, cierń. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje.
Też było.
A takie smaczne i witaminy C ma dużo, nie?
Tylko że cierpkie, no ale dobre są, dobre są. Tylko dużo tego nie zjesz, to możesz sobie przegryźć, a nie, a nie się tym najeść, więc wiesz, to co możemy w lesie pozyskać w ogóle do jedzenia, to właściwie wszystko można zjeść.
No tak, tylko chodzi o to.
Tak samo owoce różne, tylko dokładnie, tylko
Tylko w różnym stadium ten rozwoju, to nie?
Tak, tylko my chcemy sobie uatrakcyjnić ten nasz posiłek, nie?
wiesz, jak idziesz, jak idziesz, jak idziesz, jak idziesz sobie na weekend do lasu, to nie będziesz szedł z koszykiem i zbierał, nie wiem, jagód i tak dalej, tylko masz już coś przygotowanego i o tym mówimy, co my bierzemy, wiesz, bo to jest
No. No zgadza się, oczywiście, że tak.
To ja to, to ja tu powiem, ogólnie wtrącę się, bardzo dobry jest szpinak z pokrzywy.
całkiem inny temat na...
Wystarczy trochę, nawet nie trzeba masła mieć, ale...
Osobiście pokrzywa mi nie podchodzi kompletnie, nawet
Nie?
No ja
A ja, a ja
do, do, do
lubię,
jadłem nawet
picia mi też...
ja lubię.
naleśniki w domu i bardzo smaczne.
Ja lubię. Mi, mi
Mi nie.
Chipsy, chipsy pokrzywowe na zajęciach z dziećmi robią robotę, ale faktycznie nie wszystkim smakują,
podchodzi.
Tak, ja,
bo po, pokrzywa
No, bo to ma, ona ma
ja, ja nie lubię.
jest
Tak, tak, tak.
specyficzny, jest specyficzna.
specyficzna.
Ja jakoś takimi...
Ja, ja lubię na przykład mega szpinak, jak są no, oryginalny szpinak i też lubię szpinak zrobiony z pokrzywy.
Ale też na przykład są te orzeszki bukowe, o których ja się do,
Dokładnie.
No.
dopiero dwa lata temu dowiedziałem, że to można jeść.
Dokładnie. I tego też nie zjesz, wiesz, kilogram
Wcześniej nie wiedziałem.
No to nie.
tak, żebyś się najeść, tylko wiesz, przegryziesz, przegryziesz, tak, dokładnie, to nie jest...
Bo więcej energii, więcej energii zmarnujesz na zbieranie tego.
Ale, ale słuchaj, wiosną jak, jak jesteś, yy, wiosną jak jesteś, no to możesz sobie wziąć yy, do herbaty igieł, tak?
Chodź, chodź. Nie ma.
Świeżych pędów.
Tak, tak, tak.
Zieloną szyszkę, tak, skroić.
To jest, no mówię, to jest temat, to, temat rzeka, bo teraz mówię, teraz my rozmawiajmy o tym, co my bierzemy na weekendy, nie? Bo wiecie, to co można wziąć do lasu, można wszystko zabrać do lasu. I wszystko zebrać w lesie, no. Bo można i znaleźć dzikiego zwierza i go Albo wnyki zastawisz, no chociażby, nie?
Nie, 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 bo to nie jest ten temat, to nie jest ten temat.
No właśnie o tym mówię, że to nie jest
Nie, nie.
Ogólnie, ogólnie
temat.
Nie, teraz...
jeżeli, jeżeli ktoś lubi na przykład, a ma dość, dość ma kiełbasy, a lubi kaszankę, to dobra jest kaszanka z cebulką.
Tak, dokładnie, dokładnie, no.
Przygotować sobie to w domu, zapakować to w folię, bak do lasu, na ognicho, dziesięć minut jest zrobione i przepyszne jest.
Tak, dziesięć minut i masz bardzo dobry obiad, nie? Do tego wrzucasz sobie cebulę do środka i masz naprawdę mega obiad, nie?
No, a po weekendzie wam pokażemy, jak bezpiecznie przenieść jajka do lasu na jajecznicę.
Aha, ja chcę to, chcę to zobaczyć.
Tak, no.
<laughs> Nie, ja wiem.
W majtkach.
<laughs> Tam są bezpieczne, tak? Eee, coś miałem powiedzieć, ale już te jajka mnie wytrąciły z równowagi.
Działają na ciebie.
Tak, <laughs> te przenoszenie właśnie mnie najbardziej ciekawi. Zawsze miałem z tym problem.
No nic, co?
No co, no nie wiem.
Czyli co? Szybkie podsumowanie tego, no, no
A o grzybach jeszcze nie powiedzieliśmy, że grzyby można jeść. Tego jest mnóstwo.
Mówiliśmy, mówiliśmy.
Aha, mówisz, aha.
mówiliśmy, że tak, grzyby, grzyby, no ale oczywiście na grzyby to uważajcie, jeżeli nie zbieracie grzybów, nie znacie się na tym,
No i tak, jeśli nie znacie się, tak.
Tak.
to szczególnie na nie uważajcie.
Jak nie jesteś pewien na sto procent, to lepiej go nie zjeść niż zjeść.
No, lepiej być głodnym niż martwym.
Tak.
Tak, tak.
Tak. Grzyby, grzyby przynajmniej w moim mniemaniu to tylko taki, taki rarytas, który może urozmaicić już to, co, to, co mamy i na przykład jeżeli, jeśli mamy patelnię i robimy na przykład taki szpinak albo, albo coś, to dorzucimy jeszcze tam grzybka, tak? To będzie szpinak z, z pokrzywy z grzybką, z grzybem, nie?
No mogę, że w naszej kuchni grzyb jest głównie przyprawą.
No chociaż to błędnie, ale...
Więc co błędnie.
No bo ma dużo białka.
Ale ja nie mówię, że nie ma białka, tylko mówię, że głównie jest przyprawą, dlatego go można dodawać do różnych potraw jako, no tak,
Tak, zapach, zapach, smak, dokładnie,
Tak, wszyscy,
jako do, dodanie
no.
tak, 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 tak.
smaku. Na przykład, wiesz, jak ktoś nie lubi zapachu pokrzywy, no to doda cztery prawdziwki i już ma,
Tak, i już ma
A, o,
wiesz, tak.
zmieniony smak, i ma zupę grzybową.
Tak, i jakąś
<laughs>
to prawda.
no, potrawkę taką grzybową, to wiesz, z zawartością dużą żelaza, bo jest pokrzywa.
No.
Tyle, wiesz.
Podsumowanie tego, co powiedzieliśmy. Tak na szybko.
To Tomasz, Tomasz Roll, czyli kabanosy,
Można zabrać wszystko, na co masz ochotę.
Tak, i Tomasz Roll już, bierzcie Tomasz Roll.
kabanosy w pi- tym,
Tak, bierzcie,
Znaczy ja bym
picie.
tak.
powiedział też, że nie ograniczajmy się do tej kiełbasy. Można brać różne rzeczy i trzeba testować i tyle.
Kiszka ziemniaczana, ja, ja też bardzo lubię, więc
No. Tak, kiszka, no,
No.
naprawdę to jest kwestia gustu i kwestia na co ma się ochotę.
ziemniaczana, tak.
No.
Można wziąć wszystko.
Tak.
Testujmy, wychodźmy poza schematy.
Dobra, kończę już.
Dokładnie, przede wszystkim bawmy się tym i tyle, no.
Tak.
Chcesz mieć kiełbasę z kija, to masz z kija, chcesz mieć z grilla, to masz z grilla, no.
No, całkiem logiczne.
Tak?
<laughs>
O czymś jeszcze zapomnieliśmy? Chciałbyś jeszcze coś dodać?
Nie, wszystko, wszystko powiedzieliśmy.
Tak?
Tak.
Kurde, jak szybko. Wchodzimy w, w pełną wprawę taką.
Coś jeszcze może powiedzmy.
To zatańczmy.
Może taki prolog. <laughs>
<laughs>
Nie, podcast nie musi być długi, musi być treściwy. Tak jak to, co jemy przy ognisku.
O,
No tak, tak, to
No.
to jest podsumowanie.
też jest
Cięcie.
No ale tak, tak.
dokładnie.
<laughs> Cięcie, bo już tam się rezerwa pali sobie, widzę.
No dobra. No dobra, słuchajcie, dziękujemy wam serdecznie za odsłuchanie, obejrzenie e, dwunastego odcinku, odcinka e, podcastu Shinrin-yoku.
Odcinka.
E, udział wzięli Wiewiór, Paweł Pieniążek, Mruwa, Maciej Kruszewski, Żbik, Maciej Fink-Finowicki i niedźwiadek, mały, okrąglutki, ciągle głodniutki,
Do zobaczenia.
<laughs> Mam miodek, mam w bagażniku beczułkę.
<laughs> Sebastian Kostański. Także do zobaczenia poza szlakiem. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.